Swing Car od Hot Hit to super jeździk grawitacyjny. To innowacyjny pojazd dla dzieci. Nawet od trzeciego roku życia. Ten jeździk wykorzystuje energię i zamienia ją w ruch. To się dzieje, kiedy kręcę kierownicą. On po prostu sam jedzie! Ma super miękkie koła. Jak się kręcą, to uwaga, świecą! Kierownica też świeci, trzeba tylko wcisnąć przyciski. Jest jeszcze super jeden przycisk w tym jeździku. Jak się go naciśnie, gra super muzyka. Ma też bardzo wygodne miejsce na stopy. Mówię wam, to super zabawa. Ten jeździk jest cichy i bezpieczny. Żeby jeździć, wystarczy kręcić kierownicą w prawo i lewo. Jeździk grawitacyjny Swing Car. Polecam wszystkim.